Witam Was serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj we wsi Jadów w powiecie wołomińskim. I zobaczymy tutaj dzisiaj dwa cmentarze. I pierwszy z nich jest to cmentarz żydowski, do którego prowadzi taki drogowskaz. I na mapie znajduje się on w tym miejscu, dokładnie gdzie ten charakterystyczny prostokąt drzew. Żydzi zaczęli napływać do Jadowa od 1830 roku. Przybywali tutaj, żeby handlować czy zajmować się rzemiosłem, a pod koniec XIX wieku stanowili już około 43% mieszkańców Jadowa. Gdy docieramy na cmentarz, jest on oznaczony takim kopcem i od razu na wejściu widzimy pierwszy nagrobek. Jest to nagrobek symboliczny pani, która urodziła się w Jadowie, a umarła w Chicago w 2011 roku. Na dole jest napis: całe życie tęskniła za Polską i Jadowem. Na cmentarzu zachowało się jeszcze kilka nagrobków. Tu widzimy jeden z nich. Leżą na nim również małe kamyczki, gdyż w ten sposób Żydzi upamiętniają swoich zmarłych. Bardzo ciekawa rzecz znajduje się w tym miejscu. Już w czasie wojny była tutaj mogiła 600 zamordowanych Żydów, ale jeszcze podczas okupacji Niemcy wykopali ich ciała, przewieźli je w okolice Węgrowa i tam spalili. A po wojnie w miejscu tym ustawiono pomnik ofiar zagłady. Teren ten został ogrodzony, a tutaj stał pomnik. Jednak w późniejszym czasie ogrodzenie zostało ukradzione, a pomnik uszkodzony.
A Żydzi, którzy pierwotnie zostali pochowani w tej mogile, zginęli podczas deportacji Żydów z getta w Jadowie do obozu w Treblince. Po II wojnie światowej okoliczni Żydzi, którzy przeżyli wojnę, uporządkowali i ogrodzili to miejsce, ale prawdopodobnie dewastacja tego cmentarza następowała również w latach powojennych. Tak jak już wspomniałem, skradziono wtedy ogrodzenie i uszkodzono ten pomnik. A do dzisiaj na samym cmentarzu znajdują się pozostałości jeszcze około 100 nagrobków, w tym 20 z nich pozostaje w całości. Teren ten, jak widać, jest miejscami dość gęsto zarośnięty. Niektóre nagrobki są już trochę poukrywane w tych zaroślach. Tu zachował się taki jeden z większych. I też widzimy na nim poukładane kamienie. Tu widzimy w rowie od ogrodzenia zachowała się bardzo ładna macewa. Co prawda nie w całości, ale jest to jedna z ładniejszych, jaką do tej pory znalazłem. Tu widzimy literki Penun, które oznaczają tu spoczywa. Opowiadałem już o nich w odcinku z cmentarza żydowskiego w Otwocku. Prawdopodobnie większość z tych nagrobków nie leży w swoich oryginalnych miejscach, a niektóre, tak jak ten fragment, chyba już powoli znikają w roślinności. Tu jest jeszcze porozbijana macewa. Też widać, że była kiedyś dosyć spora. Tak wygląda zachodni kraniec cmentarza. Widać tutaj rów w ziemi i zmienia się zalesieniem. Muszę przyznać, że teren tego cmentarza jest dobrze oznaczony i łatwo jest wywnioskować, gdzie przebiegały jego granice. Więc tak jak widać, stan zachowania niektórych przynajmniej macew jest całkiem niezły. No i na wielu z nich widzimy takie małe kamyczki. Sporo osób musi pamiętać o tym miejscu. Przychodzić tutaj, żeby uczcić pamięć zmarłych.
Ta macewa jeszcze jest dość charakterystyczna. No i z cmentarza żydowskiego w Jadowie. To wszystko. A teraz idziemy na drugi cmentarz, który wydaje mi się bardzo dużym ewenementem. Jesteśmy teraz przy drugim cmentarzu w Jadowie, a należy on do szkockich osadników, którzy przybywali w te okolice w XIX wieku. Sprowadził ich tutaj hrabia Zamojski, który był właścicielem Jadowa, a Szkoci ci pracowali w lokalnych fabrykach, bo uczyli chłopów, jak efektywniej uprawiać ziemię. Wchodzę teraz od strony zachodniej, gdyż od tej strony jest to najłatwiejszy dostęp. I do dnia dzisiejszego zachował się tu tylko jeden, aczkolwiek bardziej okazały nagrobek. Podobno jeszcze kilkanaście lat temu nagrobków tutaj było dużo więcej i miejsce to podobno było łatwiej dostępne. Dziś zachował się już tylko jeden. Znajduje się on w tym miejscu. Tu widzimy pewnie na początku listopada ktoś przyniósł znicz. To oznacza to, że jeszcze niektórzy ludzie pamiętają o tym miejscu. Choć podobno miejsce to pogrąża się w coraz większym zapomnieniu. Nagrobek należy do Katarzyny z Karwiów-Haj, która umarła w Strachówce w 1873 roku. Strachówka jest to wieś kilka kilometrów na południe od Jadowa, a urodziła się w Żyrardowie. Tu widzimy, jeden napis jest na górze po angielsku, a drugi na dole po polsku. A tu pod spodem znajduje się stara grota, w której podobno Szkoci trzymali, jeszcze niedawno można je było tutaj znaleźć, miedziane portrety pochowanych tu osób. Dziś, jak widzimy, nie da się już do niej wejść.
Jest ona po części zawalona. Zachowało się tylko takie ceglane obramowanie z tej strony i kawałek prześwitujący z tej strony. Cały teren jest bardzo gęsto zarośnięty. Wydaje się, że mogą tu się skrywać jeszcze jakieś nagrobki pod małą warstwą ziemi czy liści. Być może gdyby ktoś postanowił zadbać o to miejsce, to udałoby się tutaj jeszcze coś odnaleźć. Tu jeszcze leżą kolejne cegły. Udało mi się również znaleźć taki większy blok. Więc teren ten na pewno jeszcze skrywa jakieś pozostałości. Jeszcze dalej w krzakach udało mi się znaleźć taki chyba fragment ogrodzenia, w który wbity jest taki zardzewiały gwóźdź. A dalej na drzewie jest postawiona taka rzeźba. Być może stanowiła ona kiedyś element ozdobny tego cmentarza. Jest już trochę, widzimy, zniszczona, ale cały czas dobrze zachowana. I przedstawia ona kobietę, prawdopodobnie na koniu. A pod spodem niestety znajdują się fragmenty na powierzchni ziemi jakichś kości. Być może są to kości zwierząt, a być może pochowanych tu ludzi. Ale co mnie najbardziej zastanawia, to wychodząc z tych krzaków i idąc w stronę zachodnią, cały teren jest pokryty takimi dość okazałymi dołkami. Być może powstały one na skutek obsypania się dawnych grobów, co oznaczałoby, że cmentarz ten jest dużo większy niż tylko ten zarośnięty kawałek. No jak widzimy, jest takich dołów tutaj naprawdę mnóstwo i wszystkie one są położone na wzgórzu, co pasowałoby na teren cmentarza. Cmentarz ten na mapie znajduje się w tym miejscu. Jednak łatwiejsze wejście jest nie od drogi, a właśnie od strony zachodniej i od strony lasu. Chociaż i tak z każdej strony trzeba się do niego przedzierać przez gęste krzaki. No i tu już jest droga.
Więc tak od strony ulicy prezentuje się teren cmentarza szkockiego. No a z Jadowa to już wszystko. Zwłaszcza ten drugi cmentarz jest dość dużym ewenementem, gdyż takich starych nagrobków w języku angielskim jest w Polsce chyba bardzo mało. No a to miejsce, szkoda, że jest tak zapomniane i zaniedbane. Dzięki wielkie za dzisiaj i zapraszam na kolejne odcinki.